Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego bardzo nie chciałam nagrywać, bo nie chciałam się z tym zmierzyć, ale przyszedł na to czas, czyli reakcja na mój pierwszy film, który wstawiałam na YouTube'a. Było to drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ogólnie wiele się zmieniło od tego czasu. Ja też jestem już jakby w stu procentach sobą na tym kanale. Wiadomo, że na początku byłam strasznie wystraszona i taka niepewna tego wszystkiego, więc nie było widać tego mojego prawdziwego charakteru. Ja ten film raz widziałam jeszcze po opublikowaniu go, ale później już do niego nie wracałam, bo czuję dość duży cringe, gdy w ogóle o tym pomyślę, a co dopiero jak teraz będę to oglądać z Wami. Na pewno są tu osoby, które są ze mną od samego początku, za co w ogóle dziękuję. I widziały ten film już, ale na pewno są też osoby, które są tu od niedawna i tego pierwszego filmu nie widziały. Na szczęście macie mnie, która pokaże Wam siebie z przeszłości i razem przeżyjemy ten cringe i tragedię. Film ma szesnaście minut, więc ogólnie nie jest za długi. Chyba, chyba musimy zaczynać, co nie? Ja tu mam laptopa, więc będę zerkać na dół. I też będzie to taka reakcja na book haul pierwszy i zobaczymy, ile książek przeczytam, bo mój pierwszy film to wielki book haul z K T K. Więc zobaczymy, ile tych książek przeczytałam w ciągu dwóch i pół roku.
Cześć, mam na imię Magda i bardzo cieszę się, że w końcu mogę przywitać Was na swoim kanale. Część z Was może też kojarzyć mnie z Bookstagrama, tam również nazywam się getbooky. Prowadzę go stosunkowo od niedawna i też od niedawna zaczęłam e, myśleć nad założeniem kanału na YouTubie, na Booktubie. I właśnie tak się <laughs> stało. Tutaj też będę mówić
<coughs> Ogólnie pierwsza rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę, to mój głos, bo w tych początkowych filmach szczególnie yy, starałam się mówić o wiele spokojniej niż mówię naprawdę, bo nie chciałam być dla Was irytująca, przez co yy, sprawiałam wrażenie ogólnie o wiele spokojniejszej osoby niż jestem. I też bardzo uważałam na to, co mówię i planowałam te zdania, które powiem, szczególnie w tym pierwszym filmie, który był nagrywany chyba dwa razy, tak mi się wydaje, albo nawet to jest trzeci. Nie wiem, wiem, że za pierwszym razem y, mi się kompletnie nie podobało, jak on wyszedł, za drugim razem coś technicznie nie poszło i to był chyba trzeci, który nagrałam, tak mi się wydaje. Więc ogólnie widać, że już miałam trochę zaplanowane, co powiem, e, dlatego to tak dość gładko szło, ale ogólnie no um, jest to dość ciekawe doświadczenie, powiem Wam.
o książkach i o wszystkim, co z książkami związane. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z ogromnym book haulem z krakowskich targów książki, bo kupiłam ponad dwadzieścia
Te cięcia? Te cięcia są tragiczne, po pierwsze, a po drugie, pamiętam, że na początku też, jak zaczęłam nagrywać, to bardzo, no może nie bardzo dużo, bo tych osób nie było dużo, ale dość sporo osób mi zwróciło uwagę na to, że bardzo mocno gestykuluję i strasznie macham rękami przed kamerą i wiem, że kilka osób to irytowało.
dwadzieścia książek. Chyba dwadzieścia trzy, tak mi się wydaje.
Mhm, ciekawe, ile z nich przeczytałam.
Więc już nie będę przeciągać i zaczynajmy. Zacznijmy może od trzech reportaży, bo tyle właśnie ich kupiłam. Pierwszy z nich to Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadetcie Justyny Kopińskiej.
Czytałam, nie podobała mi się strasznie.
Kupiłam jej dwa reportaże, to jest pierwszy z nich. I ten reportaż jest o karach stosowanych przez e, siostry zakonne w sierocińcu w Zabrzu. A drugi reportaż to Polska odwraca oczy.
Nie przeczytam.
Myślę, że on jest chyba najbardziej
Bo ogólnie już nie przeczytam żadnej książki Justyny Kopińskiej. Czytałam właśnie Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadetcie i też czytałam um, Z nienawiści do kobiet i oba były bardzo słabe dla mnie.
znanym reportażem Justyny Kopińskiej, chociaż nie jestem pewna, bo to są moje pierwsze reportaże od tej autorki. I to jest zbiór reportaży o najważniejszych sprawach karnych ostatnich lat. Tego jestem szczególnie ciekawa. I ostatni reportaż, jaki kupiłam, to Wróżąc z fusów,
Jak ja tu nienaturalnie mówię! Aha, ten reportaż to jest w ogóle śmieszna sprawa, bo ten reportaż strasznie chciałam przeczytać i wstawiałam go na moje T B R jakieś piętnaście razy i dalej go nie przeczytałam.
reportaże z Turcji. I bardzo fajnie to jest napisane w opisie, że jest to o polityce i miłości, o teoriach spiskowych i prawdziwych represjach, o serialach i teściowych, o władzy, imigrantach i mniejszościach. Jestem bardzo go ciekawa, ponieważ interesuje mnie to, co się dzieje w Turcji, więc myślę, że będzie to idealny reportaż dla mnie. Udało mi się również kupić trzy powieści graficzne i w niedzielę, gdy chodziłam sobie po stoiskach, to właśnie znalazłam wtedy stoisko z komiksami i powieściami graficznymi i była bardzo fajna promocja, ponieważ za trzy powieści graficzne płaciło się łącznie dwadzieścia złotych.
<laughs> Ja nie mogę.
Pierwsza z nich to Stuck Rubber Baby i o żadnej z tych powieści graficznych nie słyszałam wcześniej, ale ta brzmi bardzo ciekawie, ponieważ jest tu e, mężczyzna, który musi pogodzić się z tym, że jest gejem.
Nie czytałam, ale przeczytam. Planuję. Od dwóch lat. Mhm.
I mamy tutaj również homofobię, mamy walkę o prawa człowieka i jest to osadzone, ta historia jest osadzona w latach sześćdziesiątych, czyli czas silnych przekonań i brutalnych emocji. Nastawiam się tutaj na coś mocnego i mam nadzieję, że właśnie to tutaj dostanę. Kolejna powieść graficzna to Zamek. I tutaj dokładnie nie wiem, o co ma chodzić, w sensie wiem, że jest tu pewien mężczyzna, który znany jest tylko jako K.
Nie czytałam, ale chcę przeczytać dalej.
Jest on wezwany do miasteczka. I w tym miasteczku ma dostać jakieś polecenia z zamku od
Ogólnie dobra, już rozumiem, o co chodziło tym osobom, które mi zwróciły uwagę na to, że macham rękami. Nie wiem, czy teraz tak robię, czy nie, nie zwróciłam na to teraz uwagi, ale tutaj jakby cały czas tylko na to patrzę.
pracodawcy, którego nawet nie zna i dokładnie nie wie, czym nawet będzie się zajmował. Kupiłam to głównie ze względu na Franza Kafkę i też na to, że po prostu pan mi to bardzo polecał i powiedział, że to jest bardzo dobre.
Mhm.
Ostatnia powieść graficzna to coś, na co nie zwróciłam za bardzo uwagi i nie byłam tym aż tak zainteresowana, ale no dostałam ją tak jakby za darmo, ponieważ dwie powieści graficzne były za dwadzieścia złotych, tak jak już mówiłam.
Nie no, fajnie. I miałaś dobre wyczucie. Pamiętam, jaka to książka będzie.
Nie mówiłam, ale teraz wam mówię. A trzy były też za dwadzieścia, więc no Wzięłam ją tak czy siak. I jest to Powrócisz tu i Paweł
To było tak tragiczne. To było tak tragiczne, te, te, to Powrócisz tu. Była, to była najgorsza, jedna z najgorszych książek, jakie przeczytałam chyba w dwa tysiące dwudziestym roku. E, nie polecam.
mówił mi na stoisku, że jest to debiut tej autorki. I jest to autobiograficzna historia o mieście, o Polkach i Polakach, o wielokulturowości, o źródle emocji, które tworzą patriotkę. Mam nadzieję, że będzie to coś takiego luźnego na wieczór, idealnego, szczególnie, że ma bardzo mało tekstu. Naprawdę.
Na szczęście.
Myślałam, że będzie więcej, a, a jest go bardzo mało. Udało mi się również kupić coś, z czego tak strasznie się cieszę, naprawdę. I jest to biografia Fridy Kahlo,
No widać, po prostu jesteś tak podekscytowana. E, ogólnie e, chciałabym też zwrócić uwagę na moje włosy. Wydaje mi się, że były o wiele jaśniejsze, a ja w ogóle nie farbowałam włosów, ani tu nie miałam farbowanych, ani tutaj. Ale też nie wiem, nie wiem od czego to może zależeć, ale mam o wiele jaśniejsze te włosy. Ciekawe.
ilustrowana biografia.
Czytałam.
I nie wiem, czy światło Wam się tu nie będzie odbijać, ale czy Wy widzicie, jakie to jest piękne?
Bardzo mi się podobała.
A w środku naprawdę, no, to jest przecudne. O Fridzie Kahlo wiem raczej tyle, co przeciętny człowiek, więc myślę, że będzie to bardzo fajny sposób, żeby dowiedzieć się o niej e, czegoś nowego, szczególnie, że była to bardzo ciekawa osoba. Kupiłam również dwie książki dla dzieci, ponieważ Karolina Kombuk i Ola Książkowy Freak już wiele razy poruszały temat e, literatury dziecięcej i w końcu mnie do tego przekonały. Więc tak, pierwsza z tych książek to Obiecanki i jest to historia rodziny Szop, gdzie tata Szop opuszcza swoją rodzinę i te małe szopy są bardzo smutne i ich mama też jest zdruzgotana tą sytuacją i nie może się z tym pogodzić.
Czytałam. Słodkie to było.
Druga to Łauma, czyli historia Dorotki, która przeprowadza się na wieś ze swoją rodziną.
Czytałam, średnio mi się podobało.
I gdy już tam sobie poukładają życie i wszystko idzie po ich myśli, jej tata zabija węża,
Ogólnie ja fizycznie tutaj cierpię teraz, oglądając ten film.
który żył pod kredensem. I to rozpoczyna jakieś dziwne sytuacje i ma tu być trochę komedii, trochę grozy i trochę fantastyki, więc myślę, że będzie to bardzo przyjemne. Teraz pokażę Wam coś tak pięknego, że od razu będziecie chcieli wejść na jakąkolwiek stronę internetową i to kupić.
Nie, nie.
I są to Małe Kobietki, wydanie ilustrowane.
Czytałam, podobało mi się.
Ale ostrzegam, bo ja się trochę na tym przejechałam, bo myślałam, że tu będą inaczej wyglądać te ilustracje, ponieważ jest ich mało i wyglądają w ten sposób. Nie mówię, że to jest brzydkie, no ale oczekiwałam jednak troszkę czegoś innego, ale ta okładka, no, nadrabia dosłownie wszystko. I też nie zrozumcie mnie źle, nie mówię, że to jest coś złego z tymi ilustracjami, tylko po prostu się e, zawiodłam troszkę, bo liczyłam na coś innego, jak już mówiłam.
Nie. Ale się tłumaczyłam.
Ale no, e, myślę, że to jest śliczne i będzie pięknie wyglądać na mojej biblioteczce. Wiem, że to nie jest ważne, ale no jednak, jednak jest.
No jest, Magda, jest.
<laughs> Mamy tutaj lata sześćdziesiąte dziewiętnastego wieku, e, historia rodziny, gdzie ojciec e, walczy na wojnie, a mama zajmuje się czterema córkami. I te dziewczyny, pomimo braku taty i też biedy, z którą muszą się zmagać, są pełne entuzjazmu i tym entuzjazmem też zarażają innych ludzi, między innymi chłopaka z sąsiedztwa i jego tajemniczego, bogatego dziadka. Myślę, że ta historia będzie bardzo ciekawa, nie spotkałam się wcześniej z czymś takim, też nie mam w ogóle w głowie pomysłu, jak mogłaby się rozwinąć, więc, więc jestem bardzo ciekawa. Następnie mam kilka książek z wydawnictwa
Ten uśmiech sztuczny na mojej twarzy, w sensie sztuczny, nie sztuczny, ale nienaturalny bardzo. Cały czas siedziałam
We Media. Pierwsza książka to A Very Large Expanse of Sea, czyli Gdyby ocean nosił twoje imię.
i jak kończyłam każde zdanie, to się tak ustawiałam. We Media.
Jest to premiera, miała chyba ta książka premierę trzydziestego października, z tego co mi się wydaje.
Czytałam, ale po angielsku. Tej, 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 tej polskiej wersji nie przeczytałam.
I muszę Wam powiedzieć o niej kilka, kilka słów, bo jest to coś niesamowitego. Tę książkę czytałam już w oryginale kilka miesięcy temu, mam ją nawet gdzieś tutaj na półkach. A Very Large Expanse of Sea, tak jak
To było cringe'owe strasznie, sorry, sorry.
mówiłam, e, jestem w tej książce zakochana, jest to jedna z najlepszych książek, jakie w życiu czytałam, naprawdę. Jest to e, historia
W ogóle fakt, że ja jakby nie, nie, nie obrażam tutaj ludzi, którzy, którzy dalej tak uważają, ale nigdy w życiu bym teraz nie powiedziała, że A Very Large Expanse of Sea to jest najlepsza książka, jaką w życiu przeczytałam. To jest po prostu jakby spoko młodzieżówka i tyle. Ale wtedy miałam tak mało książek przeczytanych w życiu i ogólnie wtedy dopiero zaczynałam czytać takie młodzieżówki tego typu, że ona mi się tak spodobała, że ja uważam, że to jest w ogóle jedna z najlepszych w życiu moich książek. Rzeczy się zmieniają, co nie?
Shirin, szesnastoletniej muzułmanki, która e, mieszka, urodziła się i mieszka w Stanach Zjednoczonych. Nosi ona hijab, przez co spotyka się z wieloma nieprzyjemnościami, tak lekko powiedziane to jest, ze strony rówieśników. I pewnego dnia na jej drodze staje Ocean. Chcę Wam tylko powiedzieć, że ta historia jest niesamowita, jest tak świetnie napisana i nie mówię Wam więcej, przeczytajcie to, błagam, jeżeli możecie, to czytajcie w oryginale, bo nie chcę Wam na razie po, y, polecać tej polskiej wersji, ponieważ jeszcze jej nie czytałam, ale oryginał jest cudowny i myślę, że ta polska, y, to polskie wydanie też będzie świetne, bo polecają y, ją takie osoby jak y, Karolina Kombuk, Książkowy Freak, Doktor Book czy Bestsellerki, więc no myślę, że to musi być naprawdę dobre.
Nie mówię już nic.
Kolejna książka to A jeśli to my.
<laughs>
Też niedawno miała swoją premierę i następna, którą Wam pokażę, też niedawno miała swoją premierę. Nie wiem, czy one wszystkie nie miały premiery jakoś w październiku, ale nie jestem pewna.
A jeśli to my nie czytałam i chyba ją w ogóle sprzedałam albo oddałam.
I tutaj niewiele wiem o tej książce, wiem po prostu, że
Pamiętam, że napisałam do Winnie um, wtedy, gdy ta książka wychodziła, o to, czy mogę ją recenzować. I wtedy mi napisali, że mam za mało obserwatorów jeszcze, ale w ogóle w mailu zrobiłam błąd w tytule książki, bo zamiast a jeśli to my, to napisałam a jeśli to nie my. Więc ogólnie było mi trochę wstyd.
To, co jest napisane, czyli że kiedy Artur i Ben spotykają się po raz pierwszy, nie wiedzą, co szykuje dla nich los. Myślę, że będzie to coś takiego po prostu luźnego do, do poprawy humoru, mam nadzieję. I ostatnia książka z wydawnictwa We Media, czyli e, Sadie.
Nie przeczytałam.
O tej książce już jest głośno i naprawdę nie spotkałam się chyba z żadną negatywną opinią na jej temat.
Ale chcę przeczytać dalej.
Wydaje mi się, że jest to thriller młodzieżowy, ale nie jestem pewna. Raczej tak, patrząc na historię, ponieważ jest to historia Sadie, która szuka mordercy swojej siostry i chce mu wymierzyć sprawiedliwość.
Strasznie mnie irytuje, jak powoli mówię i bardzo próbuję wyraźnie powiedzieć każde słowo.
I nie wiem, czego oczekiwać od tej książce. Szczerze Wam powiem, że mam dosyć wygórowane <laughs> oczekiwania ze względu na to, co o niej słyszałam. Kolejne dwie książki udało mi się kupić za pięć złotych każdą, czyli za dwie płaciłam dziesięć złotych.
Ja! Ale super.
Przed targami nigdy nie myślałam, żeby je przeczytać, no ale kto by nie wziął książki złotych.
Nie mogę, nie, nie mogę.
Pierwsza to Fangirl. I tutaj mamy historię dwóch sióstr bliźniaczek, które są całkowicie różne.
Co to za dziewczyna?
Jedna lubi imprezować i randkować, natomiast druga lubi siedzieć w swoim pokoju i pisać fanfiction do jej ulubionej książki.
To, to też sprzedałam, nie czytałam.
I e, dziewczyny pomimo tych różnic w charakterze są nierozłączne. Ale wszystko się zmienia, gdy idą na studia. Następna to Eleonora i Park i o obu tych książkach coś tam słyszałam wcześniej na e, szczególnie zagranicznym booktubie, ale nigdy jakoś się nimi nie interesowałam, chociaż z opisu tak mogę wywnioskować, że będą, myślę, dosyć przyjemne. E, Eleonora i Park to historia właśnie Eleonory i Parka, tak, tak to <laughs> mogę odmienić, e, którzy już, gdy rozpoczynamy całą książkę, chyba są parą, tak mi się wydaje, tak to rozumiem z opisu, i chyba nie wierzą, że ich związek może przetrwać, ale są dość odważni i zdesperowani, by dać e, sobie szansę, czyli tej
Nie no, ogólnie spostrzegawcze. To ogólnie też sprzedałam i nie przeczytałam. Fakt, że nie, nie, prze-, nie przeczytałam tego opisu całej książki wcześniej, żeby po prostu wam powiedzieć, tylko cały czas do tego zaglądam przy każdej książce, jest dość ciekawe.
miłości. Tak to rozumiem, ale nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi. Następna książka to e, Córka Królowej Oceanu, czyli druga część e, Córki Króla Piratów.
<laughs> Mam? Nie. Sprzedałam całą tę dylogię.
I ja się nie mogę doczekać, aż ją przeczytam, ponieważ Córkę Króla...
Przeczytałam pierwszy tom, drugiego już nie.
Nie mogę, mylą mi się te tytuły strasznie, ale Córka...
Co, pierwszy tom był spoko.
Córki... O, <laughs> Córkę Króla Piratów e, czytałam jakiś czas temu i ją uwielbiam, naprawdę, ta książka jest tak cudowna.
Nie powiedziałabym tak teraz ogólnie.
I główna bohaterka to jest coś niesamowitego, naprawdę. Rzadko się zdarza w książkach, żeby główna bohaterka była wykreowana w taki sposób, na tak waleczną i odważną dziewczynę.
Powiedziałabym, że jest ok.
I to był wielki plus, naprawdę. E, więc myślę, że druga część będzie równie dobra, taką mam nadzieję. Nie będę Wam o niej mówić, bo nie chcę zaspoilerować pierwszej części. Kolejna książka to Patronat Oli, książkowego frika.
Nie no, spoko, dzięki. Fakt, że ile razy tu wspomniałam już o dziewczynach, <laughs> jest dość imponu-, imponujący.
Ją w ciemno. Nie wiem kompletnie, nie wiem, już wiem, ale nie wiedziałam, jak gdy ją kupowałam, o czym jest ta książka, kompletnie, naprawdę. I jest to Witchborn.
To jest ciekawe ogólnie z tą książką, bo Witchborn czytałam i wtedy, gdy ją czytałam, mi się podobała. W tym momencie dosłownie jestem w stanie Wam powiedzieć o tej książce może dwa zdania, bo nic z niej nie pamiętam. Kompletnie nic, a ja jej w ogóle chyba dam cztery. Ja wtedy oceniałam książki dość lekko, bo wszystkim dawałam cztery. Jak mi się książka mniej podobała, to dawałam cztery gwiazdki. A teraz daję książce dość okej trzy gwiazdki. Więc te, te, te oceny wtedy były średniawe.
Słyszałam już na zagranicznym booktubie kiedyś i też chyba dziewczyny mówiły o oryginale wcześniej, ale no jakoś nie zwracałam na to uwagi za bardzo i też się nie interesowałam nią. Ale wiem, że jest to historia dziewczyny, która jest przetrzymywana w e, szpitalu psychiatrycznym, czy słusznie, czy nie, nie wiadomo. I pewnego dnia ma możliwość z niego uciec. I jest tu napisane, że czeka na nią tajemnica do rozwikłania i ważna rola do odegrania w historii Anglii, gdyby tylko udało jej się okiełznać wzmagającą w niej moc. Myślę, że będzie to idealna książka na jakiś jesienny wieczór, więc planuję ją przeczytać już w listopadzie.
Prawda.
Gdy już mowa o czarownicy, to mam tutaj książkę Czarownica ze wzgórza i tu mamy historię kobiety, która jest w ciąży.
Uj, jakie. Sprzedałam, nie przeczytałam. Albo nie sprzedałam?
I e, ogólnie ta historia jest bardzo ciekawa i bardzo mnie ciekawi, jak ona się rozwinie, ale dobra, e, kontynuujmy.
Nie przeczytałam, po prostu.
E, mamy tu kobietę w ciąży, która bardzo chce dać swojemu mężowi dziecko, ale pewnego dnia otrzymuje list od swojego lekarza, w którym e, dostaje informację, że nie przeżyje ciąży. Jednak spotyka kobietę, Alice, która zapewnia ją, że urodzi zdrowe dziecko. Ciekawe jest też to, że Alice później zostaje oskarżona o uprawianie czarnej magii.
Tu już nie zaglądam do opisu, widzicie? Progres.
Więc uważam, że będzie to coś ciekawego i myślę, że będzie to idealna książka na jesienny wieczór, tak samo jak Witchborn.
Ła, ukułam się w kaktusa.
Słuchajcie, zbliżamy się już do,
Jak się wystraszyłam.
do końca. Uderzyłam w statyw, więc mam nadzieję, że ustawienie kamery nie zmieniło się za bardzo. Ale tak, przechodźmy do książek. E, kolejna to Frankly in Love. I tu mamy historię chłopaka, który z pochodzenia jest Koreańczykiem, ale mieszka w Ameryce i jego rodzice chcą, żeby umawiał się z osobą o tym samym pochodzeniu.
Sprzedałam, nie przeczytałam.
Natomiast on ma już e, dziewczynę, która nie jest Koreanką i zwraca się po pomoc do córki przyjaciół rodziny, która jest Koreanką.
Czuję się strasznie niekomfortowo.
I na e, okładce mamy napisane, że Frank kocha Joy, czyli tą Koreankę, Joy kocha Franka, a przynajmniej wmawiają to swoim rodzicom. Mam nadzieję, że będzie to coś e, uroczego i słyszałam różne opinie, więc chcę się też sama przekonać. Następna książka to Radio Silence, czyli coś, co chyba znają już wszyscy.
Mam. Czy przeczytam, nie wiem.
Mamy tutaj historię e, dziewczyny, która zostaje zauważona przez autora swojego ulubionego podcastu i ma możliwość współpracy z nim.
I wiem, że ma ona stawać przed ciężkimi wyborami w życiu i, i tyle, nie wiem o niej za dużo, ale nastawiam się na coś dobrego, ponieważ słyszałam o niej chyba same dobre opinie, więc, więc mam nadzieję, że będzie tak dobra, jak wszyscy mówią. Mam tutaj również e, książkę The Hate U Give i tę książkę chciałam już przeczytać od dawna, ale tak naprawdę nigdy nie wiedziałam, o czym jest.
Sprzedałam. Nie przeczytałam.
E, I teraz też <laughs> nie wiem do końca. W sensie wiem, że ma tu być dziewczyna, która jest czarnoskóra i chyba jej przyjaciel też jest czarnoskóry i on zostaje zabity przez białego policjanta. I tyle o niej wiem.
Nie wiem, to dużo ogólnie.
I nie chcę chyba nic więcej wiedzieć. Czasami lubię po prostu nie wiedzieć o książce i poznawać ją po prostu z każdą stroną.
To mi zostało. Tak, mam dalej.
I tak samo zrobię z tą. Ostatnia książka to Aż do śmierci i mamy tutaj prawdziwe historie przemocy domowej, która zmusza ofiarę do zbrodni.
Jezu, ostatnia w końcu. <laughs> Nie przeczytałam, ale bardzo chcę.
I mamy tutaj historię kobiet, które były bite, e, zastraszane, czasami nawet zmuszane do prostytucji przez swoich mężów i partnerów. Bardzo mnie ciekawi ta książka, myślę, że będzie ciężka, ale warta przeczytania. Chcę ją przeczytać jak najszybciej, też to ta książka miała niedawno premierę, więc myślę, że o niej słyszeliście, a jeżeli nie, to naprawdę polecam się zainteresować.
No to ci wyszło ogólnie? Uh.
Ostatnia książka to coś, co zaczęłam już czytać i są to Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein.
Nie miała być wcześniej ostatnia?
Jestem na sto trzydziestej piątej stronie i powiem Wam, że naprawdę mnie wciągnęła ta książka już od pierwszych stron.
Czytałam, podobało mi się wtedy. Spoko było.
I mamy tutaj historię e, Elizabeth, która zostaje sprzedana rodzinie Frankensteinów, gdy jeszcze za małej dziewczynki. I ma ona towarzyszyć Wiktorowi w życiu, ma się z nim przyjaźnić i pomagać mu. I Elizabeth, żeby przetrwać, musi zapanować nad nieprzewidywal-, nieprze-, nie, <laughs> nieprzewidywalnymi humorami Wiktora i zaspokajać każdy jego kaprys, chociażby najosobliwszy. I ja, gdy zaczynałam tę książkę, nie przeczytałam za bardzo opisu, w sensie raz go przeczytałam i zapomniałam kompletnie o nim, ale zaufałam Karolinie Kombuk, która tę książkę bardzo polecała i mam nadzieję, że się nie zawiodę.
Powiedziałam chyba o nich dziesięć razy w tym filmie.
Do tej sto trzydziestej piątej strony na razie jest świetnie, zobaczymy, jak będzie dalej. A więc to już wszystkie książki, które kupiłam na targach. Jest ich dosyć dużo, ale naprawdę jestem każdej z nich ciekawa. Jeżeli wy byliście na targach, to możecie napisać mi, z której z kupionych przez Was książek najbardziej się cieszycie. I jeżeli ktoś z Was już czytał książki, które pokazałam, którąś z nich, to możecie napisać mi, co o nich myślicie. I mam nadzieję, że spodoba Wam się tutaj u mnie i że zostaniecie na dłużej oraz że zasubskrybujecie mój kanał. A na dzisiaj to już wszystko.
Ja to cię zaraz odsubskrybuję.
Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!
Nara. Powiem wam, że było to ciekawe doświadczenie. Fajnie jest zobaczyć, jak mocno zmieniłam się na tym kanale, bo wtedy wydawałam się taką cichą, spokojną, grzeczną dziewczynką i w ogóle taka nie jestem <laughs> ogólnie, ale myślę, że to już wiecie. Więc fajnie, że jakby zrobiłam ten progres i jestem w stu procentach sobą na tym kanale. Nie jest, ni- nie jest niczym dziwnym, że tak wyglądał ten pierwszy film, chociaż uważam, koniec końców, jakby uważam, że nie jest taki zły jak na pierwszy film. Myślę, że dlatego, <laughs> że jakby nie był nagrywany raz, tylko trzy. I wiedziałam już, co chcę powiedzieć przy każdej książce bardziej niż za pierwszym razem. Koniec końców uważam, że byłam irytująca tym, że tak wolno mówiłam. Wyglądałam, jakbym się bała tam siedzieć, ale nie było tak źle. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie i czy chcecie reakcję jeszcze na jakieś inne filmy. Mogę to nagrać, chociaż przyznam, że było to dla mnie dość <laughs> męczące fizycznie i psychicznie, ale tak, dobrze się bawiłam. <laughs> Ciekawi mnie, ile jest tu osób, które jakby były na moim kanale tego drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku i obejrzały ten film. Dajcie mi koniecznie znać, bo jestem ciekawa, czy ktoś tu jeszcze został, czy jakby po obejrzeniu tego filmu zrezygnowaliście od razu. Więc piszcie mi w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!